Lepiej późno niż później. No i chciałbym Wam przekazać pewną wiadomość, która jest z jednej strony dobra, a z drugiej strony zła. Dobra wiadomość jest taka, że zostało Wam dosłownie kilka chwil do weekendu. A zła jest taka, że no nie będziemy się widzieć przez ten weekend, a pewnie nawet dłużej, co z co niektórymi. No i jeszcze mam taką wiadomość dla Sebastiana, bo on tutaj jest bardzo smutny i tak dalej. Chciałem powiedzieć, że postanowiłem się bardzo poważnie ukarać za to, że Sebastian dzisiaj musiał sam zjeść obiad. I w ramach takiego samobiczowania postanowiłem ukarać się w tym oto właśnie miejscu kary, kaźni. O, w tym o, tak. Za chwilę mnie czeka ta kara. No i liczę, że będzie straszliwa, bo zasłużyłem na to. I jeszcze jedno. Pozdrowienia dla kurowej ciszy. Chcę wam powiedzieć, że jestem po prostu zniszczony, zdruzgotany. Kara, którą wymierzyły mi te dwa srogie, straszliwe burgery, jest po prostu straszliwa, straszliwa po prostu. No i chcę wam powiedzieć jeszcze jedną małą anegdotkę, bo byłem też przed chwilą w łazience, no i obok mnie stał pan, jedną ręką oddawał mocz, a drugą ręką rozmawiał przez telefon na temat wdrożenia jakiejś aplikacji. No, widać informatyk. Czujecie ten klimat? Wdrożenie w piątek? Chcielibyśmy was e, pozdrowić z nadmorza. Tak wygląda nasza kwatera. Tu mamy kuchnię. Tu jest sypialnia rodziców. Tak. Proszę tu otworzyć, dziewczyny. Już otwieraj, bo wchodzę. Tu jest duży pokój. Łóżka dziewczyn. Fotele, żeby można było sobie posiedzieć. Łazienka. O. Jest telewizor. I balkon. Tak.
Widoki morza.
I tam w tle widać morze.
Jesteśmy teraz w Wąwozie Chłapowskim. Nie wiem, czy wiecie, ale z tym miejscem jest związana pewna legenda. Kiedyś tutaj na Pomorzu grasował straszny dziesięciogłowy smok i tak dawał się we znaki e, lokalnym mieszkańcom, że ci postanowili się go jakoś pozbyć. No i co zrobili? Wymyślili, że podpalą las, w którym e, grasował ten smok. No i faktycznie podpalili ten las. No smok zaczął uciekać. No i gdzie najlepiej uciec? Najlepiej uciec do, do wody, tak? No to zaczął uciekać w kierunku morza. I zaczął uciekać przez właśnie tą dolinkę. Niestety, jak widzicie, tutaj jest dużo drzew. Te wszystkie drzewa zaczęły się palić, tak? No i odcięły drogę ucieczki temu smokowi i on poniósł tutaj śmierć. Kiedy ogień przygasł, mieszkańcy przyszli tutaj, smok oczywiście był martwy, no ale od tej pory e, ziemia tutaj jest cała czerwona od krwi smoka. Zobaczcie, jesteśmy nad morzem, ale pokażę wam coś innego. Zobaczcie, widzicie tutaj te wszystkie dziurki w tym klifie? Są gniazda jaskółek. I zobaczcie, jak one latają.
Uuu, ale one nisko latają.
No. Dobra, jesteśmy w domu. No i powoli kładziemy się spać, bo jutro czeka nas ciekawy dzień. Pa!